Szumistorie.
Czyli gawędy historyczne Jakuba Szumilasa.
Witam serdecznie. Troszeczkę zainspirowany pewną zbiorowością wydarzeń, które miały miejsce w ostatnim czasie, chciałbym dzisiaj zagłębić się w ten temat. A mowa o dożynkach, czyli święcie plonów. W naszym regionie, z tego co wiem, wszystkie dożynki już się odbyły w tym roku. Niemniej jednak warto chyba trochę przyjrzeć się tym wszystkim obchodom i tradycjom, które się z nimi wiążą. Lato dla wielu z nas oznacza wakacje, wyjazdy i odpoczynek. Ale jeszcze nie tak dawno. Lato było przede wszystkim czasem największego wysiłku. Momentem, w którym ważyły się losy całego roku. Bo to właśnie w lipcu i sierpniu, podczas żniw, gospodarz zbierał swoje owoce pracy. Od tego, ile udało mu się zebrać, zależało, czy rodzinie starczy zboża na chleb, czy zwierzęta będą miały paszę, czy zimą nikogo nie spotka głód. Nic dziwnego, że wokół tego okresu narosło tyle zwyczajów, wierzeń i rytuałów. Na Kaszubach szczególnie ważny był dzień dziesiątego lipca. Święto siedmiu braci męczenników. To właśnie tego dnia ludzie patrzyli w niebo i uważnie obserwowali, jaka jest pogoda. Powiedzenie głosiło: czej na sedme bracy spiących pado, będze padało sedme nedzel. Innymi słowy, jeśli padało w siedmiu braci, to przez siedem kolejnych tygodni też miało lać. I rzeczywiście wielu rolników powtarzało, że sprawdza się to niemal co roku. Ale pogoda to jedno. Były też istoty nadprzyrodzone, które, jak wierzono, krążyły po polach i mogły pomagać, ale i szkodzić. Jedną z nich była Polnica, tajemnicza, piękna dziewczyna, naga, z wieńcem kwiatów na głowie, pojawiająca się w pełni lata. Mówiono, że gdy księżyc był w nowiu, objeżdżała konno pola i zapewniała urodzaj. Ale jeśli kto ją spotkał, mogło skończyć się to źle. Nieszczęśliwą miłością albo chorobą. Nieco łagodniejsza była Oprzepolnica. Wyobrażano ją sobie jako młodą dziewczynę ubraną w biel, z wieńcem złotych kłosów. Ukazywała się żniwiarzom w samo południe, budziła ich z drzemki i zachęcała do dalszej pracy. Dziś brzmi to jak piękna legenda, ale wtedy ludzie naprawdę wierzyli, że przychodzi, by przypominać: nie śpij, bo czas ze żniw krótki, a roboty wiele. A same żniwa? Rozpoczynano je po szesnastego lipca, czyli po święcie Matki Boskiej Szkaplerznej. Wierzono, że najlepiej zacząć w środę albo w sobotę. Dni poświęcone Matce Bożej w piątek nie wolno.
Tego dnia pola pozostawały nietknięte. Początek miał zawsze uroczysty charakter. Kosiarze przed wyjściem do pracy szli do potoku lub stawu, by się wykąpać. Zakładali czystą bieliznę, znak, że zaczynają nowy, ważny etap pracy. Zanim dotarli na pole, zbierali się w kościele na mszy. Modlono się o pogodę, o zdrowie, o to, by nie zabrakło sił i by plony były obfite. Dopiero po nabożeństwie cała grupa, często śpiewając pieśni „Kto się w opiekę odda Panu swemu”, ruszała na pola. Tam, stojąc nad kłosem, czynili znak krzyża i wspólnie wypowiadali słowa: Daj Boże, żeby se dobrze żnało. Pierwsze kłosy ścinano z ogromną powagą. Układano je w kształt krzyża i rzucano na środek pola. Była to ofiara dla demona urodzaju, rzetnej baby. Ten gest miał zapewnić pomyślne zakończenie prac. Dopiero potem kosiarze ruszali na całość. Ostatnie kłosy były równie ważne jak pierwsze. Pleciono z nich tak zwaną krutkę, bukiet, który zatykano na kosie przednika, czyli pierwszego kosiarza, i zanoszono gospodarzowi. W domu zawieszono ją nad drzwiami, a ziarno z krutki dodawano do siewu w następnym roku. Symboliczny gest łączący stare żniwa z nowymi. Tak wyglądał ten świat pełen pracy, ale też pełen magii, rytuałów i poczucia, że wszystko ma swoje znaczenie. Natomiast kiedy już pola były puste, a spichlerze pełne, przychodził czas na radość. Wreszcie można było odetchnąć. Praca była skończona, a to znaczyło, że można dziękować, bawić się i świętować. Na Kaszubach te uroczystości nazywano różnie. W jednych stronach mówiło się beskowinę, w innych ożniwinę, a jeszcze indziej po prostu dożynk. Każde z tych słów oznaczało to samo. Święto plonów. Serce uroczystości stanowił wieniec. Plotły go żniwiarki z kłosów, kwiatów polnych, jarzębiny i kolorowych wstążek. Ten wieniec nie był tylko ozdobą, był symbolem dostatku, urodzaju, wdzięczności. W uroczystym orszaku niesiono go przed dom gospodarza, a wtedy parobcy zaczynali psoty, polewali żniwiarzy wodą. Wierzono, że im więcej wody spłynie po uczestnikach, tym lepsze będą przyszłoroczne plony. Inaczej wyglądało to w dworach szlacheckich. Tam orszakowi towarzyszył starego. Kukła zrobiona ze słomy. Prowadzono go od zagrody do zagrody, aż w końcu orszak docierał do folwarku. Tam czekała uczta, muzyka i tańce.
Ale z czasem dożynki wyszły poza wiejskie podwórka. W okresie międzywojennym zaczęto organizować je na większą skalę, powiatową i regionalną. Pierwsze takie wydarzenia na Kaszubach miało miejsce w Borkowie w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Była niedziela, dwudziestego siódmego sierpnia. Pogoda wymarzona, do Borkowa zjechały tłumy. Z Kartuz, Kościerzyny, z Gdyni i Gdańska. Byli urzędnicy, był starosta, wicewojewoda pomorski, przemarsz dożynkowy, wręczenie wieńców, przemówienia, a potem zabawa. Była orkiestra marynarki wojennej, była loteria fantowa, strzelanie do tarczy i tańce do późnej nocy. Jeszcze większy rozmach miały dożynki w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku w Kartuzach. Tym razem współpracowały trzy powiaty kaszubskie. Na uroczystość przybył wojewoda pomorski Władysław Raczkiewicz i biskup pelpliński Stanisław Dominik. Mszę odprawiono na stadionie miejskim, potem była wystawa haftów i ceramiki, a następnie barwny korowód, który przeszedł przez miasto. Przed wojewodą składano wieńce. Śpiewano hymny, były tańce i przyśpiewki. Wojewoda otrzymał symboliczny bochenek chleba i kaszubski dzban. Były nagrody, dyplomy, defilada nagrodzonych kółek rolniczych. Uroczystość zakończyła się wielką zabawą, strzelaniem bractwa kurkowego i wspólnym świętowaniem do późna. To nie były już tylko wiejskie zwyczaje, to były święta, które pokazywały siłę, dumę Kaszub i ich kulturę i przywiązanie do polskości. Dotarliśmy do okresu przedwojennego. Natomiast potem przyszła wojna. Zniszczyła wiele. Ludzi, domy, tradycje. A już rok po jej zakończeniu, w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, w Chmielnie odbyły się powiatowe dożynki. Afisz, który do dziś zachował się w archiwach, ogłaszał: Powiat kartuski obchodzić będzie dożynki powiatowe w sercu Szwajcarii Kaszubskiej, to znaczy w Chełmnie. Program był imponujący. O godzinie dziesiątej powitanie przedstawicieli rządu, o jedenastej nabożeństwo z kazaniem, o dwunastej trzydzieści przemarsz korowodu dożynkowego, o trzynastej wręczenie wieńców połączone z wystąpieniami artystycznymi, o piętnastej wspólny posiłek, o szesnastej przedstawienie sztuki ludowej Hanka Serzeni, księdza Bernarda Sychty, a wieczorem od osiemnastej zabawa dożynkowa. Tak wyglądał powrót do normalności. W trudnych czasach, kiedy wszystkiego brakowało, ludzie wciąż chcieli razem świętować. Wciąż ważne było, by podziękować za plony i wspólnie spędzić ten jeden dzień radośnie. A dziś? Dziś dożynki na Kaszubach mają już nieco inny charakter, ale sens pozostaje ten sam. Nadal zaczynają się od mszy, nadal w korowodzie niesione są wieńce i chleb. Starostowie wręczają gospodarzowi bochen, symbolizujący dostatek i ciężką pracę rolnika. Potem zaczyna się zabawa. Występy zespołów folklorystycznych, disco polowych, a również gwiazd ogólnopolskiej klasy.
Konkursy na najpiękniejszy wieniec, stoiska z lokalnym jedzeniem, atrakcje dla dzieci i dorosłych. Na stołach królują kaszubskie specjały, chleb ze smalcem, wędzone ryby, domowe ciasta. Dożynki łączą w sobie bardzo różne elementy. Dawne słowiańskie wierzenia o pólnicy i żytnej babie, chrześcijańską modlitwę o plony, ludową radość i współczesny festyn. To święto, które przetrwało wieki, bo zawsze miało sens. Przypominało, że za każdym razem, gdy jemy bochenek chleba, stoi za nim nie tylko praca, ale i wspólnota. I może właśnie dlatego, mimo zmieniających się czasów, mimo maszyn i nowoczesnego rolnictwa, dożynki wciąż przyciągają ludzi. Bo są czymś więcej niż obrzędem, są spotkaniem, wdzięcznością, są radością z tego, że znowu udało się zebrać plony. A z moich takich obserwacji mam wręcz wrażenie, że w ostatnim czasie dożynki zyskują na popularności. Ludzie z większych miast w tym czasie wyjeżdżają na wieś, zobaczyć, poznać nieco inne i odmienne życie. Ale być może to tylko moje obserwacje, kto to wie, dajcie znać w komentarzach. A ja dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Szumistorie.
Czyli gawędy historyczne Jakuba Szumilasa.